Witam serdecznie, moim gościem Rafał Plata, Meble Lorek, Gold Team.
Witam.
Tak mi się odwrotnie powiedziało. Rafał, przegrywacie dzisiaj 2-1 z Sylwią. Jak byś opisał to spotkanie właśnie, bo na pewno nie jesteś zadowolony z rezultatu, ale w przebiegu gry byś mi trochę powiedział, jak to wyglądało.
Mecz był bardzo wyrównany i każdy kibic, co przyszedł na ten mecz, to był zadowolony na pewno.
Ta ostatnia sytuacja, ostatnia akcja mogła zamknąć na remis przynajmniej tutaj, ale tam rzeczywiście chyba wszyscy zawodnicy Sylwii skoczyli do bramki i zamurowali ją, nie wiem, aż niemożliwe.
No wiesz, w ostatnim meczu my z Tyliszem zamurowaliśmy bramkę dwa razy. Marek chyba i nie wiem, Przemek chyba. Tym razem oni. No cóż, taki jest mecz, takie jest życie. Każdy oddał siebie wszystko, jak my, tak jak oni. No i im się to się udało.
Dużo dzisiaj było takiej frustracji między waszymi zawodnikami o sporo niedokładności, dużo wyrzucanych piłek w aut, złych podań. Czy to też stres gdzieś tam jest pokłosie tego wszystkiego?
Że powiem ci, tak i tak nie było jakoś tak znowu <laughs> dużo takich sytuacji, aczkolwiek było, bo 2 tygodnie nie graliśmy. Mieliśmy teraz też przerwę, po święta jesteśmy, to też na pewno dla nas to nie było dobre.
Skąd ta chrypka? Przez dzisiejszy mecz?
No za dużo się drę.
<laughs> Za trochę się drzesz. Jeżeli chodzi o Sylwię, znacie się już jakby Sekoni, ale czy dzisiaj był jakiś element, który mogli was zaskoczyć?
<laughs> Tak jak mówisz, znamy się dobrze, wiemy, jak oni grają, oni wiedzą, jak my gramy. No cóż, no nie było jakiegoś zaskoczenia, no po prostu strzelili jedną bramkę więcej. <laughs> I to takie szkoda tego karnego, że tej dobitki nie obroniłem. No ale cóż, no, było 20 minut, żeby odrobić ten wynik, ale niestety się nie udało.
Na ile dzisiaj była ta porażka pokłosie tego, że Mariusza nie było, waszego drugiego snajpera?
No Mariusza i Bartka zabrakło, bo oni, jakby nie patrząc dzisiaj, by się przydali, bo trochę już sił brakowało, żeby jeszcze rozhulać te siły ofensywne.
I Bartka.
Aczkolwiek, no i tak to wyglądało moim zdaniem bardzo dobrze. Jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni na dalszą fazę. Za tydzień gramy z Dripem, musimy to wygrać i rewanże.
I rewanże, a w rewanżach mecz za 6 punktów.
A otóż to, także tam wszystko jest możliwe.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.